Mamy kolejny telefon. Dobry wieczór, witam serdecznie. Z kogo mam na...
Dobry wieczór. Czołem kamraci, Fryderyk z Lutyni się kłania, Wojciech Olszański obecny.
Fryderyk. Czołem. Dobry wieczór, cześć. Obecny.
Kamraci, piękna akcja była wczoraj kamratów krakowskich i pana Zygmunta Przetakiewicza, tak.
Tak. Właśnie chcę to pokazać, no.
To koniecznie trzeba pokazać. Piękne, piękne rozbicie spotkania z niejaką Oksaną Zabużko, no, postacią delikatnie ukraińską, pisarską, tak, postacią delikatnie rzecz mówiąc, no, mało ciekawą.
Ukraiński. Ukraino... Tak.
Ja sobie szukając informacji o tej osobie, trafiłem na wywiad, jakiego w 2016 roku udzieliła dla portalu Newsweek.pl, czyli gazety dawnej Tomasza Lisa.
O.
Jakie rzeczy Oksana Zabużko mówi w tym wywiadzie? Ona jest oburzona, że taki film jak Wołyń powstał. Ona twierdzi, że film Wołyń to jest wbijanie noża w plecy przez Polskę Ukrainie. Ona twierdzi, że ten film przekłamuje historię. Na przykład tutaj bardzo mocno krytykuje, że tam jest scena, jak popi grekokatoliccy święcą noże i siekiery dla banderowców przed tym, jak oni mordów na Polakach dokonują. No, ona twierdzi, że to jest jakaś legenda i wymysł, polska propaganda, natomiast moja świętej pamięci babcia, która przeżyła tamte straszne czasy na Kresach Wschodnich, w Galicji Wschodniej, opowiadała mi dokładnie te same historie, że było takie święcenie noży i siekier, że księża grekokatoliccy mówili, że trzeba konkol z pszenicy wyrwać. Oczywiście jako pszenicę rozumieli Ukrainę i naród ukraiński jako konkol.
Niebieski na górze błękit, czyli symbol nieba, i żółty na dole to właśnie ta pszenica, zboża, a konkol, dodajmy, to jest chwast, który rośnie, bardzo, bardzo agresywny.
Tak, on się szybko rozplenia i tym chwastem my, Polacy, mieliśmy być na tej ziemi rzekomo ukraińskiej, tak, czyli ziemi, którą Polska władała od czasów Kazimierza Wielkiego. Mówimy tutaj o Rusi Czerwonej, czyli o tej krainie, gdzie jest między innymi Lwów, gdzie Lwów się znajduje. Co jeszcze ciekawego Zabużko mówi? Ano mówi, że my sprzedaliśmy Ukrainę w 1667 roku Moskwie na mocy pokoju rozejmu andruszowskiego, tak? Tylko ona zupełnie tutaj pomija taki fakt, że to Bogdan Chmielnicki, tak, przywódca powstania kozackiego, ukraiński, znaczy ja powiem tak bardziej, to jest powstanie, które Ukraińcy sobie później przypisali, bo wiecie, kozacy to byli tacy <laughs> piraci z Karaibów, tylko że lądowi i żyjący na obszarze stepu na Ukrainie, bo to była zbieranina wszelkich narodowości okolicznych.
Czyli tak, ukraińskiego, powiedzmy, tak?
Tam byli chłopi rusińscy, polscy chłopi, którzy uciekli spod pańszczyzny, tam byli nawet jacyś Szkoci, Irlandczycy. No, nie było tam takiej nacji okolicznej, która by się tam nie znalazła. Ukraińcy sobie z tego później pewien mit narodowy stworzyli. Ale niemniej, no, skoro oni tworzą ten mit i uznają powstanie Chmielnickiego jako taki historyczny początek nowoczesnej państwowości ukraińskiej, niech za to biorą konsekwencje. 14 lat przed rozejmem andruszowskim, w 1654 roku hetman Bogdan Chmielnicki Oddał Ukrainę jako państwo schołdowane carowi moskiewskiemu. Sami Ukraińcy wepchali się wówczas w ręce moskiewskie, więc niech Oksana Zabużko na własne życzenie, tak bardzo tej Polski nienawidzili, tak bardzo nie chcieli w tej Polsce uczestniczyć w tworzeniu jej państwowości, że sami woleli sprzedać się Moskwie, więc niech Oksana Zabużko nie opowiada takich farmazonów.
Na własne życzenie, tak.
Ale fragment wywiadu, który najbardziej mnie wpienił, to już go cytuję. Gdy pisałam Muzeum Porzuconych Sekretów, rozmawiałam z dowódcami UPA wysokiego szczebla. Mówili mi, że sytuacja wymknęła się spod kontroli, że oni byli przerażeni, gdy zrozumieli, co się stało. To nie jest tak, że wszyscy na Ukrainie zaprzeczają wydarzeniom na Wołyniu. Co tutaj mamy?
Pokazuję te twoje słowa, Fryderyku, od razu na ekranie, żeby też nie było, że wymyślasz się sobie, tylko pokazuję cytat z Newsweeka z 2016 roku, z wywiadu, który jest zatytułowany, zobaczcie sami, Wołyń jest jak nóż wbity w plecy.
Czyli ta kobieta twierdzi, że no, Wołyń się wydarzył, bo wydarzył, coś się wymknęło spod kontroli. Kwestionuje tym samym fakt, że było to zaplanowane ludobójstwo na narodzie polskim, przeprowadzone z niebywałym okrucieństwem, z nienawiścią. Te metody, jakie były wówczas stosowane, gdzie jest kilkaset tych metod, tam 360 ileś opisanych i to są metody przerażające, których nawet nie będę cytował, ale możecie się domyślić, jakie to są, możecie sobie to odnaleźć. I ta kobieta otrzymuje od miasta Krakowa nagrodę i jest fetowana. Powiem więcej, ona powinna być karnie za to ścigana, ale nie będzie. Wiesz, Marcinie, dlaczego?
No.
Bo przepis, który pozwalał na ściganie negowania zbrodni dokonanych przez Ukraińców w czasie II wojny światowej, został uznany w 2018 roku przez Trybunał Konstytucyjny za przepis o charakterze, uwaga, niekonstytucyjnym.
Został.
Taki przepis był wprowadzony w ustawie o Instytucie Pamięci Narodowej. Wprowadzono zapis, że Instytut bada zbrodnie nacjonalistów ukraińskich dokonane na narodzie polskim na obszarze Małopolski Wschodniej i zaraz się wielkie larum podniosło, tam Ukraińcy strasznie zaczęli...
Tak jak i Żydzi, kiedy takie podobne były zapisy, zrobili z tego wielką hucpę i postanowili się postawić, że jak to, że nie może być ustawy, która zabrania mówić tego, co Żydzi by chcieli mówić, bo przecież nawet jeżeli kłamią, to mają prawo kłamać, no bo są narodem wybranym, a naród wybrany ma prawo robić co chce, włącznie z kłamaniem.
Tak.
Przede wszystkim gojów, bo przecież goj to jest, wiadomo, jak zwierzę.
No Talmud jest jednoznaczny w tym zakresie. Natomiast co ciekawe, wiesz, kto złożył wniosek do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie konstytucyjności tego przepisu?
No powiedz mi, że nas jakiś ukraiński ukrainofil na przykład No nie wiem, aktualna pani, nie, pani wicemarszałek to nie, ale może Marek?
Nie. Kuchciński nie, nie.
No nie.
Rezydent Pałacu Namiestnikowskiego Andrzej Duda osobiście taki wniosek złożył.
A propos Dudy, wiesz, że jest wielka awantura, że dwóch facetów udających prezydenta Macrona zadzwoniło do faceta udającego prezydenta Polski. Wiesz o tym?
Wiem, słyszałem nawet tę rozmowę. No, język angielski jak na doktora nauk prawnych, gdzie jest wymóg uzyskania certyfikatu z lektoratu na poziomie C1, czyli to jest ten już poziom prawie takiego native speakera, to tak, jest bardzo wymowny. <laughs> To jedna rzecz. Druga rzecz, ten telefon pokazuje, że w Polsce nie ma żadnych służb specjalnych. One nie działają.
Tak. No, ale co się dziwisz?
Jeśli
Po co im jakakolwiek służba specjalna, skoro dwóch dziennikarzy udaje Macrona, a jeden człowiek udaje prezydenta Polski? Bo to już jasno można powiedzieć, że no przynajmniej moim zdaniem wiele zachowań tego człowieka wskazuje na to, że udaje prezydenta, a nie jest prezydentem.
na pewno nie jest to człowiek, który by działał w polskim interesie narodowym. To jego tutaj działalność jako osoby pełniącej urząd prezydenta na to wyraźnie wskazuje, a szczególnie w kontekście ostatnich wydarzeń, chociażby wydarzeń na Ukrainie. Natomiast jeszcze tylko jedną rzecz taką co do tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny, uznając niekonstytucyjność tych przepisów, wskazał, że nie ma legalnej ustawowej definicji pojęcia nacjonaliści ukraińscy, w związku z czym istnienie takiego przepisu zagrażałoby temu, że ludzie byliby w istocie karani bez podstawy prawnej. No to ma,
Czyli zaraz, zaraz. Nie ma takiego czegoś jak nacjonaliści ukraińscy?
że nie ma definicji takiej w prawie polskim.
A jest definicja nacjonalistów polskich?
Więc ja też nie ma. A jest definicja faszyzmu? Jest taki przepis 256 KK. Tu przed chwilą kamrat Paweł mówił, że z tego przepisu jest ścigany, który mówi, kto...
Tak. A jest taka definicja, czy nie?
Powiem ci tak, ja trochę siedzę w historii idei. Jakbyś siebie zapytał o definicję faszyzmu, to ja bym miał problem, żeby ci definicję faszyzmu powiedzieć. To jest tak ocenna rzecz, to jest rzecz, nad którą się właśnie historycy idei bardzo mocno spierają. Czym był w ogóle faszyzm. To tak naprawdę ciężko jest powiedzieć, czy przez cały okres tak zwanych Włoch faszystowskich, czyli 1922-1943, taki ustrój faktycznie we Włoszech panował. Bo tam przez szereg lat były zachowane pewne elementy dawnego ustroju, ustroju monarchiczno-liberalnego i było to przykryte, powiedzmy, w taką faszystowską estetyką, tak?
Można dodać, że definicję faszyzmu próbował podjąć Stanisław Michalkiewicz, patrząc na niego, ubierając go w bardzo krótkie i proste słowa, mówiąc, że Nic poza państwem, wszystko państwo w państwie i wszystko pod władzą państwa, ale to jest zdecydowanie, zdecydowanie zbytnie uproszczenie tego ustroju, bo ono pomija w ogóle znaczenia słowa faszyzm, czyli fasi, wiązka, czyli tworzenie struktur w narodzie powiązanych ze sobą, które powodują, że ten naród może czuć się więzią pewną związaną i bardzo mocno dzięki temu funkcjonującą sprawnie. A dla tych, którzy przy okazji chcieliby mi zarzucić znowu promowanie jakiegoś ustroju faszystowskiego przez wspominanie o wiązkach liktorskich, o faszynie, przypomnę, że faszyna na przykład występuje we fladze Francji, więc co, Francuzi też promują faszyzm?
Sam w Paryżu kiedyś widziałem właśnie takie wiązki faszyny na jakimś budynku urzędowym, na ogrodzeniu były takie metalowe.
Ale w Polsce mamy faszynę i toporła nawet przy Zamku Królewskim.
Tak.
Robiliśmy taki materiał z Wojciechem. Fryderyku, powiedz, mamy faszyny na innych budynkach. Spróbuj powiedzieć, bardzo cię proszę, albo powiedz parę ciekawych zdań w tej kwestii, a ja spróbuję szybko odnaleźć ten materiał.
Jasne. Także pytanie moje, no ciekawość moja, dlaczego nikt nie skierował do Trybunału Konstytucyjnego wniosku o uznanie za niekonstytucyjny przepis, na mocy którego ty jesteś ścigany, Wojciech jest ścigany, inni Polacy są ścigani i ten przepis jest stosowany jako swoista pałka na przeciwników politycznych, bo ludzi się za coś, co jest tak ciężko definiowalne, co nie posiada swojej definicji legalnej w ustawie, tak, w kodeksie karnym, ludzie są z tego tytułu stawiani przed sądem, a często i skazywani nawet na kary bezwzględnego pozbawienia wolności. Ostatnio takim znamiennym tego przykładem była sprawa działaczy obozu narodowo-radykalnego w Białymstoku, gdzie sąd apelacyjny utrzymał w mocy wyrok sądu pierwszej instancji, gdzie ci działacze zostali w ramach tego przepisu skazani na karę pozbawienia wolności. Czyli innymi słowy, propagowanie, negowanie zbrodni szowinistów ukraińskich w czasie II wojny światowej na narodzie polskim, tej ogromnej zbrodni, która co najmniej pochłonęła 250 tysięcy ofiar cywilnych, jest dla prawa polskiego zupełnie neutralne. Natomiast polscy patrioci, polscy nacjonaliści są stawiani przed sądem i prześladowani. To pokazuje nam stosunek państwa polskiego do Polaków, niestety. I nie jest to stosunek najlepszy.
No niestety. A trzeba dodać, że nacjonalizm to nie faszyzm. Nie można tych rzeczy mylić. Ja w międzyczasie pokazuję materiał, o którym mówił Fryderyk, czyli z przerwania tego haniebnego czynu wręczenia nagrody dla niejakiej Zabużko w Krakowie.
Który...
Chciałbym tutaj sprostować, bo tu się pojawia w mediach informacja, jakoby to był protest Młodzieży Wszechpolskiej.
No.
To był protest organizowany przez krakowskich rodaków kamratów, więc bardzo...
I materiał znajdziecie na Krakowscy Rodacy Kamraci TV. Kanał się nazywa Krakowscy Rodacy Kamraci TV, a ja na linku już wklejam, na czacie, przepraszam, na The Life'ie, już wklejam link do tego materiału i za chwileczkę go również wkleję, na tym, jako QR kod tutaj na ekranie się pojawi.
Młodzież Wszechpolska maszerowała 11 listopada w marszu, gdzie była niesiona flaga neonazistowskiego batalionu Azow, więc naprawdę nie posądzajmy Młodzieży Wszechpolskiej o organizację takiej akcji, bo to nie jest po prostu w ich stylu. Kamraci, tyle. Dobrej nocy wszystkim życzę i czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce, dziękuję Fryderyku za piękny telefon. Dobrej nocy i niech duch Wojciecha będzie z tobą.
I z duchem twoim. Czołem.
Dzięki. To był Fryderyk z Lutyni, jak zwykle bardzo merytorycznie, rzeczowo, w punkt. No i przypomniał temat, który o mały włos wyśliznąłby mi się między palcami, między innymi działaczami, którzy zablokowali wręczenie wtedy tej nagrody, byli krakowscy rodacy kamraci. Link już jest na czacie. Ja już za sekundkę dodam link również tutaj na naszym czacie. Muszę sobie tylko otworzyć odpowiednią zakładkę. A w międzyczasie chciałem dodać, że w ogóle może nie koordynatorem, ale takim pomysłodawcą był Jan Maria Przetakiewicz, syn Przetakiewicza, który współpracował między innymi z Bolesławem Piaseckim w Paksie, którego książkę można kupić na ten temat. Warto sobie też zerknąć.